Pamiętacie nasze filmy, w których opowiadaliśmy Wam o multitoolach Leathermana? Winni jesteśmy Wam mały suplement. W ofercie firmy Leatherman znajdziecie również toole specjalnego przeznaczenia. Oto trzy z nich. Oto maleńki Squirt E S cztery. Klasyczne kombinerki zostały zamienione w obcinarkę do kabli wraz z przyrządem do ściągania izolacji oraz zaciskarką. Oczywiście jest to w pełni funkcjonalny tool z nożyczkami, nożem, śrubokrętami i pilnikiem. Przeznaczony jest dla elektryków, elektroników czy serwisantów sprzętu komputerowego. Oto outdoorowy, wyprawowy tool, czyli Signal. To Leatherman, w którym znajdziecie dokładnie wszystko. Są kombinerki z wymiennymi obcinarkami do drutu, nóż, pilnik, wymienne gniazdo bitów czy choćby karabinczyk z otwieraczem do butelek. Ale znajdziemy tutaj również wypinaną osełkę do noży oraz również wypinane małe krzesiwo, które pozwoli Wam rozpalić ognisko na szlaku. No i na koniec tool wyjątkowy, a mianowicie Leatherman Raptor. To rodzaj specjalistycznych, rozkładanych, bardzo ostrych nożyc dedykowanych służbom ratowniczym oraz wojskowym formacjom medycznym. Bo oprócz nożyc znajdziecie tutaj jakże potrzebny w pracy ratownika przecinak do pierścionków, przecinak do pasów czy zbijak do szyb. Jest klips do przypięcia toola. W komplecie również znajduje się kabura do przenoszenia go na pasie.